Nie po dupie, w nogę, w nogę.
Ale nie obuchowa, Gierczek.
Czoło.
O, siadło.
Zajebie mu haja, haja mu zajebie.
Wow! Rękę to...
Co ty robisz? Co ty robisz?
Ale mi kurwa wtedy chyba.
Szeja, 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 szyja. Zostawcie widzowie subskrypcję na tym kanale.
Partera.
O, mam kropkę.
Pokaż dla widzów kropkę. Od czego ona się stała?
Od jajko.
Czyjego?
Gierczaka jebanego. Gierczak cię pozdrawiam.
Kurwa, wsypałeś się piach.
Ej, no drugi raz!
Wachul.
Oj, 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 nie sięga.
Wachul.
Jezus, jak będzie kopał, to ja mam zasięg na swoich nóg, tak?
Po pierwsze nie chcemy rozjebać ringu. Spokojnie, Wachul, spokojnie, ej!
Nie wiem, ja dawno nie robiłem.
O kurwa, dawaj. Git? No tak.
Żyje. Wachul nie bije technicznie, ale ta siła mu robi robotę.
O, ale
O, siadło na głowę.
No bo odsłoniłeś się, on wykorzystał sytuację.
siadło to.
O, teraz się boi kopać chyba.
O, siadło, siadło, siadło. Ale ja z Oskarem jestem podobnych kurwa gabaretów wysokości chodzi mi.
No to. A schód, schód, sporo schód. Uuu.
O, ale siadło.
O, dobre, to teraz dobra kombinacja wlazła. Tego próbował czoło.
O, siadło.
Uuu. Uuu, fajne, fajne. Nie, ja kurwa kondycji nie mam. Co, dobra, starczy.
Możemy skończyć.
I Kevin to jest gej.
Zejdź z kadru, nie każdy chce twoją mordę widzieć, elo.
Gej. Jestem piękny. Jestem piękny, no i śliczny, dla Kermita romantyczny.
Odejdź.
Ej.
Weź tą mordę.
Wyjebało mi tu liczby. Pokazać coś dla widzów?
Spierdalaj. Piękna pogoda, widzowie.
Ledwo? Ciekawe, kto by wygrał, chłopie. Ja obracający się minutę na krześle obrotowym, czy Kermit?
Spoko.
O, to jest trochę inna walka niż Wachulska. Bardziej Amadeusz Ferrari, Adrian Polak.
O, fajne. Low. O, ale śladło na dupę.
O!
Tylko nie zatrzymają.
Uuu, siadło na łóżko. Fajnie, czemu go w dupę kopiesz?
Ole, o tego lewego prostego.
Nie po dupie, w nogę, w nogę.
Ale nie obuchowa, Gierczek. Dawaj Gierczek jakiegoś super kika.
Dawaj Nowak teraz atak, atak, do parteru go, do parteru go, do parteru go, do parteru.
A ten cały czas go lewymi pod.
Dobrze, dobrze, w parter go, w parter go. Dobrze, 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 to się udało, Nowak, to się udało. Dobrze, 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 dobrze.
Gierczek, spychaj go, spychaj go, spychaj go. Spychaj go kolanami.
No bo lina im nie przeszkadza.
Nie no właśnie, jak ktoś sobie oplącze głowę albo ten.
Nie no, aż tak to nie.
O, dobrze, dawaj, dawaj, dawaj.
Broń się, broń się. Dobra, koniec, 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 koniec.
Broń się, broń się, broń się, koniec! O, pierdol.
O kurwa. Dobra walka ogólnie.
Jak się czujesz?
Nic. Dam do góry je.
Dobrze?
Trzeba postukać, żeby się rozluźnił. Nie napinał się.
Dobrze.
No, no dawaj, bij się! Lej go, lej go, dawaj!
No bo to stary, bo ja...
Wow!
Dobrze, Kermit!
Zemście za tego kebaba. Łokieć w drugą stronę, nie?
Zajebał się, on mokry jest.
Dawaj, Kermit!
Dołem tu jest, Dobra, mu już wróciło wszystko, on już będzie lał teraz Kermita.
Kurwa, ta biała bluza już nie będzie biała.
Ale on jest głupi, chłopie, no.
No o kurwa!
Kermita tak samo. Nie po co? Jak on by docisnął tą rękę, to...
Dobrze, dawaj!
Odklepał śmieć.
Odklepam, kurwa!
Jak się czujesz, jak się czujesz?
Mamy to, jedziemy!
Czy Kermit jest tą drugą osobą, która poddała owczarka na działce?
No i możemy zrobić, kurwa, założę mu, kurwa, gilotynę i będzie, kurwa, klepał jak Najman.
O, tu ci dziś siadł low, nie? No, na początku tak o.
Ej, zejdź Kermit z tych.
Co się dzieje, stary?
Kieruj na mnie. Przepraszam, widzowie, miał być high, a był w middle. Miałem ci haja zajebać, ale ty chłopie tak. Jak ja miałem ci wypierdolić?
No mogłeś, no.
No co ty? Bym był Amadeusz Ferrari.
No właśnie chciałem to powiedzieć, Kevin, mnie wyprzedziłeś.
Kika.
Ty chuj miał lekko, byś on podszedł i mi to jebał tego, nie?
No nie, ale to był low, chłopie. Ale siadł, siadł, siadł.
Dostałem tu jakoś chyba, mi na mida bardziej.
Daj mi to.
Serio mi chciałeś haja sprzedać,
No serio, no chciałem ci.
<laughs> Byłaby powtórka Amadeusz Ferrari, Adrian Polak.
Ale ty się zasłoniłeś i midla dostałeś. Ale pa! Pa na to!
Ole mu siadło, chodź tu, weź tu podejdź, stań w słońcu.
Ale zalało cię trochę.
No i co?
Dawajcie krzesło tutaj.
No.
Jak chcę każdą zimę.
Ja nie będę mocno.
A później na to znowu będzie żyleta.
O kurwa, rękawice mocno.
To mnie też, ale nie spadniesz raczej. Nie zamykaj oczu, nie?
Mam cały czas kurwa otwarte.
O, już stop. O kurwa.
Dobra, dawaj, dawaj, atak, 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 atak.
O chuj, ale mi się wełny kręci.
O kurwa.
Lej go, kurde.
Najlepsza walka, jak to widzę.
Kto to jedzie rowerem?
Dawaj, Kermit na pełnej!
Jakieś dziecko. <laughs> A ja go leję.
Dobra, trochę agresji więcej, bo podniosę.
Brawo, Kermit!
Ja go przeniosłem, bo kurde.
Aha.
Broń się!
O!
Ale siadło.
O! Plecy moje.
Dobra, koniec, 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 koniec.
Odklepał.
Nie, nie odklepuję, ale plecy.
Nie odklepał, ale plecy go bolą, mówisz?
O! Akurat kolanem mi tak walłeś to.
No i Gierczak wygrał.
Ta?
No.
Ja proponuję, Gierczak, teraz bardziej trzeba uważać na jądra, nie?
Ale git.
To nie wiem.
To bez kopu bym zrobił.
Nie no, lekkie jakieś takie można, ale mniej więcej wiesz.
Jesteś na Frosiego.
Kopy... Kurwa, ej!
No tak to lekko mówię.
Co tam? A co ty widzisz coś?
Nie, on nic nie widzi.
Ty jaką na mnie podszedł, kurwa, bo zaczyna...
Dawaj.
Idź do siebie do narożnika, idź do siebie do narożnika.
No chodź tu.
Tak, jesteś tam, gdzie ci mówiłem, dawaj.
Tak.
Na prawo bardziej, na prawo. Na prawo!
Ale twoje prawo!
Odwróć się na prawo.
O tak!
Dobrze. Nie no, podnieście to.
Popraw oko lekko, bo prawie mi zaraz będę widział. Widzę lekkie światło do góry. Dobra, git.
Gierczek to w ogóle wszystko widzi.
Serio widzi?
Nie, nie. No teraz, stop, stop,
Teraz widzi.
Do góry, do góry.
stop. Podnieście, podnieście.
No weźcie, zróbcie samą K1, bo to bez sensu.
Do mnie, chodź tu, chodź tu.
Chodź tu, Gierczek.
Dobrze, dobrze, owca, prosto, prosto.
O, ale jasno.
Co ty robisz? Co ty robisz? Chodź tu.
Jak to siadło!
Chodź tu.
Do tyłu. Owca, do tyłu jeszcze, jeszcze.
Weź mi to podnieś
Chodź.
Gdzie ja jestem teraz?
za ten, bo ja wszystko widzę.
Powiedz mi, gdzie teraz za plecami.
Jesteś przy ringu już, przy końcu ringu już jest.
Na równiku jesteś.
Boję się, kurwa, cykor.
Czekaj, ej, czekajcie, ja muszę...
Jest w chuj cykor.
Na nowo muszę to założyć.
Ja się boję takich wiatraków, wiesz.
Jak się...
Opanuj się, człowieku.
Czekaj, bo widzę dół, dół.
Zbytnio, bo mnie boli kolano.
To prawą.
Prawą przednią, ta?
Chuj, to nie będę... O kurwa, ale
Tak.
No.
Dobra.
zajebiście.
A to zmień pozycję.
To jak mu on...
Zmień pozycję.
Ale jak on ci mówi prawą, to pamiętaj, że to jest twoje prawo, nie jego.
No.
Gotowi?
No.
Jedziemy.
Twoje prawo, ja mówię prawo, to twoje, tak?
No.
Dobra, jazda.
Jesteś na Frosiego jesteś.
Gotowi? Gotowi?
9% GoPro, panowie.
Dawaj, dawaj, dobrze. W lewo. Teraz dobra, prosto, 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 prosto.
Uważaj, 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 no trzymasz się, trzymam cię.
Prosto bijesz, prosto.
Sierp, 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 sierp!
Kopnij prawą nogą, prawą nogą.
Ej, nie walej.
Prawo, prawo, prawo.
Dawaj, dawaj. Uważaj, o, to był dobry unik.
Prawo, prawo.
Co zrobić?
Dobrze, prosto, prosto, jesteś prosto.
Uważaj, nie obracaj się plecami. Teraz, teraz, dawaj, sierpa, sierpa, sierpa.
Dobrze, dobra.
Ej, to jest mega dobre!
Obrót głowy. Dobrze, bij go, bij! Bij!
Uważaj, Gierczek, no i teraz, dawaj.
Uważaj! W lewo, w lewo, w lewo!
Sierpa,
Widzę, widzę.
Twoje lewo!
sierpa, sierpa.
Twoje lewo! Stop, wywrócić się, stop.
Czekaj, bo widzę.
Stop.
No, widziałem światło. Kurwa, ale dobre to jest.
Widzowie, po co płacić za jakiś Royal Division olejnika, jak tutaj mamy to za darmo?
Jak oceniasz walkę? 5% GoPro, Kevin. Jak oceniasz swojego zawodnika?
No chuja robi, nie słucha się, skurwiel. Masz się słuchać.
Dobra.
Moje prawo, kurwa, mówię prawo to twoje, rozumiesz?
Dobra.
Rozumiesz, jesteś gotowy?
O, no wprost innego idę.
Znowu widzę światło od góry.
No, ale Kevin, ty musi to wyżej, o wiele wyżej.
Wyżej.
Dobra, ja włączam GoPro.
Prowadź żmija, mów co mam robić.
Moje prawo to twoje prawo, tak?
Dobra. To jest nasze prawo.
Jesteś na wprost jego, na wprost, wyprostuj rękę.
Dobra.
Jesteś na
Tą, jesteś tu.
Ale nie podchodź, podejdziemy na 3, 2, 1, idź do rogu swojego, ja też.
Już, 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 już.
Dawaj, teraz, prosty!
Dobra, w lewo, w lewo, w lewo. Dobra.
Dawaj fronta, jeszcze jednego, jeszcze jednego.
Prosto podejdź, prosto, prosto. Dobrze, w prawo jest, w prawo.
Dawaj, dawaj, dawaj sierp.
Czujesz go, czujesz go.
O, dobrze, dobrze.
Puszczamy się, puszczamy teraz.
Jesteś na wprost, jesteś na wprost.
Na wprost, na wprost, na wprost. Dobra, kopię, uważaj.
Czekaj, dobra, no przestań, przestań, przestań. To jest po twojej lewej stronie, twojej lewa.
W prawo, w prawo, w prawo, teraz w prawo.
Hej! Podnieś go, podnieś go. Gdzie on jest?
Teraz przy tobie, przy tobie.
Ale nie mnie!
No.
No.
Gdzie on jest?
Dobra, koniec, chodź.
Koniec walki!
Chodź tu, owczarek, ja się odwiążę od...
Game over!
Kurwa, ten leci, a ten...
Chodź, no chodź przede, chodź, chodź przede.
Ja pierdolę. Ja nic nie widzę.
O kurwa, jak się mocno zawiązał.
Dobrze było.
Czemu mi nie mówicie stój?
No on miał, kurwa, twój trener.
Ale mogłeś powiedzieć.
A ja nawet nie widziałem tego.
Lina pierdolła.
3,
Kurwa, Kevin, umyj dupę swoją.
4.
2, 1.
Tu lecisz, tu, na wprost.
Już!
Dobra. Ej, kurwa, na jajo było blisko.
To nie było na jajo. Prosto, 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 idź cały czas przed siebie.
W prawo, w prawo, w prawo, w prawo.
Jeszcze prosto, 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 atakuj ciągle.
O, mam kolano.
Uważaj. I prosto, prosto, przed siebie, przed siebie, przed siebie.
W prawo. Uważaj.
Wow!
O, dobra.
Co?
Dostał, rękwista.
Ale w
Ta?
O, ale dostałem w ścianę, o.
No.
Nie było mocno, tylko czyste chyba. Bez gardy po prostu.
Mocno było, bo był taki zamach.
Ej, nie musisz podchodzić, że robisz tym o.
Tak, ale mi tam niewygodnie było, bo stałem na cegle.
Ale tak o robisz i podbliżasz, nie?
Naprawdę?
To co, chce się Nowak z tym zbić?
No, prosto to ja macham tymi nogami.
Malutko.
Ty go po mordzie bije.
Nie. A.
No, żmija, idź na drugą stronę.
O! Siadło, kurwa.
Cios za cios.
Skrzyniak ma to we krwi. Moim zdaniem z Gierczakiem powinien zaraz zawalczyć.
Ale siadł prosty! O, siadło, czekaj.
Ej!
Ale mi kurwa szczenę jebła.
O kurwa.
Koniec!
Aż mi się we łbie zakręciło.
Koniec! Koniec!
Aż mu się we łbie zakręciło.
O fuck. O kurwa.
Ja pierdolę.
Dwaj się znokautowali.
O, mi się we łbie zakręciło.
Dwóch się znokautowali.
Ale
Którą mamy godzinę w ogóle?
Nie mam się. Godzina zaraz ci powiem.
Z 18:20?
18:20, no.
Serio?
No.
Kurwa. Kurwa, to jakby było 15 dopiero.
Punktualnie.
Ale ja nie patrzyłem w ogóle na zegarek od 3 godzin, stary.
Nie widać. Daj, ja
Ale
A ty
to zrobię.
Widać, widać.
powiedziałeś 18:20.
powiedziałem 18:20.
Widać.
Ja pierdolę.
A co?
Nie tak ogólnie czasu bardziej.
Tako... Nic nie powiedziałem?
No?
Ła, kurwa, ale poczułem szczenę w chuj, kurwa.
Znałem, żeby w ogóle zawalczyć, bo się nigdy nie biłem.
Ja też nie.
No to takie bicie to wiesz. Po prostu sparring.
Kurwa, double knockout, kurwa. Jeden strzał, kurwa, dwóch leży. Gdyby nie to, że mi się we łbie zakręciło, no to zaraz ktoś powie, a bo to tłumaczenie.
Dwa.
No tłumaczenie jest trochę, ale no kurwa. Ja dostałem strzała, kurwa, i mi się we łbie zakręciło.
No ciemno przed oczami.
Znaczy nie, ciemno mi się nie zrobiło, tylko ogólnie mi się zakręciło we łbie, jakbym wypił kurwa 14 piw, chłopie.
A tobie jak?
Nie no, git, szczena boli, ale jest git.
Chomikowi forma spadła. <laughs> Jak się cieszy.
Kurwa, w ziemię wpadłem, nie? Pato.
Skarpeta czarna.
O!
Odchodziło, żeby ty sobie poszedł, a ja se usiądę.
Ale tak czułem, że coś kombinujesz, ale nie spodziewałem się, że akurat to.
Jaki pająk wielki, pa.
Tak wielkie brzmi.
To go zabij.
Nie. Nie lubię pająków.
Już siły nie mam.
Kurwa, lokomotywa. Koniec?
No, możemy.
Kurwa, chujowy jestem w boksie.
Pan Kowalski cię zmiecie.
No, w boksie tak.
W K1 też.
W MMA nie.
Ale w K1 tak.
No bo masz siłę chomikowską.
No teraz ta. Teraz ta.
Chomikowsko.
Jak nogę rozjebałem, to ta. Jak na prawej nogę, to go kurwa gniotę. Jedynie w boksie jest lepszy.
Mi kurwa w łapie przeszkadza.
Trzymaj.
O co? Kurwa, zjebana.
Ale maskuje te ciosy. Wiertek to taki zmęczony się zamyślił.
Nie, czemu tego nie bije, kurwa? Co nosi? O.
Usępny nos, kurwa, też chyba, nie?
Ten jak leci.
Dobra, na spokojnie, bo on jest za dobry.
Na tej działce jest owczarek, bo go noga boli, ledwo stoję, tak się bije.
No nie? Kurwa, trzy dostał na szczeny i już chuj, nikt się nie chce bić.
A?
A.
Chodź tam, ty. O, siadło.
Ale aż głowa odleciała.
Ale się zastosowałem.
Ale siadło.
A jego głowa taka.
No to kurwa. Po brzuchu. No nie, nie było jakoś mega mocno.
Tobie się tak wydaje, ale on bardzo to czuje.
Nie no, było słychać te puste płuca Kevina. Zniszczone.
Zniszczone. Weź mu garba na prosto. O! Jaki unik!
Nie muszę wracać przed ciosem, kurwa. Nie. Żmija! Co? Uważaj sobie.
Kermit, wymianę idź! <laughs> Jak przykował tego wiatraka. O! Nie odwracaj się.
Nie, to nie są takie wiatraki, to widać łokieć zgięty.
Wow.
Na sierpa idealnie.
Gnoju.
Kopa mu za to w kolano zapierdol.
Dostałeś cios, co? Później się. No, takie coś to było. Dobra.
Jak Kermit się czujesz po walce?
Dostał w pierdol.
Cztery.
W dół się patrz!
Dawaj.
O kurwa, ten jakby był po czterech piwach. <laughs> Ole siadło!
Grawitację stracił kolega.
O kurwa. O, co tak napierdol?
Wow! Lego kurwa! Kurwa. Już przeszło? Już przeszło. Graj jeszcze raz?
Spokojnie chwilę. Nie chcę już tego robić.
Nie?
Nie. Kurwa. Łapkę trzeba w górę zostawić, jest sprawa. Weź na Kermita, niech Kermita łapkę poprosi. Mało łapek jest.
No to chłopie wrzucisz to co wtedy.
Nie no, teraz musisz coś powiedzieć.
Nie, poproś Kermit ładnie dla widza.
Zostaw ławkę widzu. I tyle.
Z życiem kurde.
Nie mam życia.
Piszcie, że chcecie, bo trzeba tego karakana kurwa namówić.
I czy wygrałem walkę?
Pić mi się chce.
Dobra.
No to masz picie przecież.
No to nie moje.
No to ale możesz pić.
Ale ja takiego picia nie potrzebuję.
On nie pije wody.
Ej, to jak coś pod... Kurwa.
To miał być chlany poniedziałek.
A nie lany, kurwa.
Ej, to robimy tak, może co zrobimy tak, że...
Miała być woda na stole, Kermit już się...
A nie bity, bici lać.
Ja wiem, poproś, żeby zostawili subskrypcję.
18:38.
Jeszcze raz?
Poproś, żeby zostawili subskrypcję.
Zostawcie, widzę. Kurwa.
Ale życiem, kurwa, Kermi, ty jesteś tak dzisiaj przymulony, że to jest poezja.
Zostawcie, widzowie, subskrypcję na tym kanale.
Parterem coś boks,
No.
Nie wiem, jak chcesz.
To ja miałem z nim kurwa luźno, napierdalał debil.
A ty kurwo jebana.
No to nie dłap się chujem.
Dobre. Zalam ci lat.
Patera na tyle się będzie wyżywał. No skocz staremu na barana.
No skocz.
O, siadło.
Kurno.
O!
O, ale siadło! Na zbliżeniu to mam nawet.
Ty drugi Kermit. Co ty tak na zbliżeniu, mam to na zbliżeniu.
Napierdala?
Nie no, nie nagrałem, nie bo... Ale i tak tak poddałem w dupę.
O, ty kurwa.
O,
Dawaj go!
A kurwa, porwał całą tą matę.
Dawaj! O kurwa! Wejdź na niego, wejdź! Dobrze!
kurwa, kozak, ty dupą się wypinasz, kurwa, do kamery idealnie.
Teraz chciało ci się srać, pierdź.
Rozgniatamy arbuza!
Nie. A, bo ma głowę między nogami.
No, on ma ten... Szeja, szeja, szeja.
O.
Szyja.
Chłopie, to będzie taki viral, że to no chłopie, serio.
Skały!
<laughs> O, o, siadło.
Usiądź mu na mordzie.
Dobrze!
Żeby się zaciągnąć.
<laughs> Żeby się stachnąć.
Kermita to by trzymał.
Dawaj, chodź. Nie?
I dawaj go gilotynę.
Trzymaj, trzymaj! Nogi wypychaj do przodu, do przodu, dobrze! Do przodu wypychaj nogi.
Do tyłu, kurwa, nie do przodu.
To do tyłu, jeden. Do tyłu!
Trzymaj cały czas.
Nie no, ta kurwa ma za dużo siły.
Zamknij ją.
Zamknij ryj.
Zamknij ryj!